Jak Dzień Dziecka, to najlepiej aktywnie, na sportowo i najlepiej do zabawy zaprosić przyjaciół i kolegów, a jeszcze lepiej z całej gminy, a nawet z sąsiednich. I tak rozegrano turniej o Puchar Wójta Gminy Suchy Las w ramach projektu Eurojunior Gminne Grand Prix zorganizowany przez Stowarzyszenie Kultury Fizycznej Red Box. Startowało 14 zespołów w dwóch kategoriach wiekowych klasy 1-3, 4-6. Tradycyjnie rozegrano też konkursy rzutów karnych w obu kategoriach, które wyłoniły najlepszych strzelców i bramkarzy. W konkursach mógł wziąć udział każdy. I chyba tak było, bo zainteresowanie było olbrzymie. Wielkie sportowe ambicje i dramaty powiało piłkarską Europą, przynajmniej patrząc na reakcję zawodników po trafionym i nietrafionym karnym. Ostatecznie wśród młodszej kategorii wiekowej najlepszym strzelcem został Michał Szrama i Marcel Stanikowski, który został wybrany najlepszym bramkarzem. Obaj ze szkoły numer 2 z Obornik. Wśród starszych Karol Walczak ze szkoły numer 2 z Murowanej Gośliny i Krzysztof Jasiński z Suchego Lasu. W turnieju w kategorii klas 4-6 dominowali jednak reprezentanci gminy Oborniki. Szkoła numer 2 z Obornik wygrała wszystkie mecze. Drugie miejsce dla Objezierza, które walczyło dzielnie, ale bezpośredni mecz przegrało nieznacznie. Miejsce na podium wywalczyła także szkoła z Chludowa. Czwarte miejsce dla gospodarzy, piąte Biedrusko, szóste szkoła numer 2 z Murowanej Gośliny, a siódme poznańska szkoła Da Vinci. Da Vinci z kolei rewelacyjnie grała w młodszej kategorii wiekowej, czyli klas 1-3. Tak dobrze, że gdyby wygrała ostatni mecz z Objezierzem, to pewnie wygrałaby cały turniej, ale niestety przegrała 0-1. Inny faworyt do wygranej, Biedrusko, ze swoimi gwiazdami Michałem Rojewskim i Maksem Różyckim także poległo w samej końcówce imprezy. Skorzystała z tego dwójka z Obornik i podobnie jak starsi koledzy wygrała swoją kategorię wiekową. Dzięki dobremu finiszowi na drugie miejsce wskoczyła szkoła z Suchego Lasu, a trzecie miejsce dla Da Vinci.
Razem z kolegą jestem, Jackiem Wosickim, który też jest bramkarzem Sparty. To razem prowadzimy, ale duża zasługa jest tych trenerów, którzy w klubach z dziećmi pracują. Także mówię, dużo szczęścia mieliśmy. Na przykład królem strzelców został zawodnik praktycznie rezerwowy, jeżeli chodzi o rzuty karne. No bramkarza mamy dobrego, już doświadczony, pan Wosicki go właśnie, nasz nauczyciel, trenuje też, tak? Dobrze mówię, Marcel? Tak, dobrze, kiwa, czyli tak. No i mówię, potwierdza. Mówię, mogliśmy skończyć to również na czwartym miejscu. Poziom był tak wyrównany. Dużo szczęścia mieliśmy, że wygraliśmy ten turniej.
Ma pan najlepszego strzelca i bramkarza, ale to było w połowie turnieju, kiedy wydawało się, że nie wygracie turnieju, bo przegraliście chociażby z Biedruskiem 0-4.
Nie, że nie wygramy. Dokładnie, tak to było. Także w ogóle się nie spodziewałem, jestem sam zaskoczony, naprawdę. Powstała, o, dzięki koledze, tu kolega mi, dzięki Objezierzu, kolega z Objezierza wygrał z Da Vincim, czy z Biedruskiem wygrałeś?
Czyli wyniki ułożyły się dla pana.
No, ułożyłeś się po prostu szczęśliwie i
Czy ta główna praca piłkarska odbywa się właśnie w szkole, czy jednak w klubie?
Jedna w klubie. My od przyszłego roku są takie plany, żeby zorganizować, miały być klasy sportowe z piłki nożnej, nie udało się to, ale najprawdopodobniej będą jakieś takie SKS-y i będziemy też pracować, zajęcia pozalekcyjne, na których będziemy też prowadzić piłkę nożną.
Zajęcia pozalekcyjne. Zaskoczony jest pan właśnie, że ci piłkarze, nie wiem, czy strzelali, czy to była taka forma jakby takiego podsumowania roku szkolnego w nagrodę, już na luzie przyjechali, zagrali.
Ja myślę, że tak, że to raczej taki Dzień Dziecka to jest, taki odłożony o 3 dni Dzień Dziecka dla nich. 1 czerwca mieliśmy u siebie turniej, akurat czwarte, znaczy trzecie klasy, ten praktycznie nawet i młodsze, im pogoda trochę pokrzyżowała plany, także nawet powiem szczerze, że mieliśmy to mieć na boisku wszyscy, a nawet nie, Marcel, przepraszam, że tutaj przeszkadzam, co mieliście na Dzień Dziecka pierwszego? Co robiliście w klasach, siedzieliście? W klasach?
Czy mieli zajęcia?
W klasach z wychowawcami, także bardzo fajna impreza, że pogoda dopisała i wszystko się odbyło zgodnie z planem.
O ile pamiętam, w Obornikach wyróżnili się chyba Denis Andrzejewski, tak, z Adrianem, z Lisem, Filipem Lisem.
Tak, tak. O, tak, tak.
A teraz inni, tak, czyli jakby zmieniają się, ta rotacja jest duża.
Teraz inni nawet. Tak. Dokładnie. No, ktoś ma lepszy dzień, to są dzieci, można powiedzieć. Raz jednemu się uda, raz drugiemu. A trenować, na pewno Denis ma dużo umiejętności piłkarskie, no ale to nie zawsze na boisku wyjdzie. Czasami ma się trochę gorszy dzień i też strzelił, nie było źle.
No, dzisiaj też coś tam strzelił.
Także są inni, którzy też strzelali bramki, dobrze grali, uzupełniali się, można powiedzieć.
Wystarczyło wygrać z Obornikami, tylko albo aż.
To znaczy, to jest nasz odwieczny rywal.
Właśnie.
Odwieczny rywal i chcę powiedzieć, że dzisiaj akurat chyba było bardzo blisko.
Było blisko.
No, szczęście sprzyjało lepszym, tak tylko tak mogę powiedzieć. Troszkę żałuję tych maluchów, że no te trzy remisy niefortunne. No wygrywamy z takimi zawodnikami jak z Da Vinci 1-0, a przegrywamy na przykład z dwójką, z którą żeśmy ostatnio wygrali 5-0, która dzisiaj akurat turniej wygrała.
Czyli ten piłka dzieciaków jest nieobliczalna.
Także no nieobliczalna, no i w tym ten sport jest właśnie piękny, że jest nieobliczalny. Także myślę sobie, że przyszły narybek w tych starszych klasach no będzie.
Oni dużo trenują w szkołach, czy głównie w klubie, bo to są... Jakie to są układy?
To są układy takie, że w Objezierze, to jest mała, mała miejscowość, wszystkie dzieci są dojeżdżające praktycznie, bardzo mało jest dzieci, które są z Objezierza, więc to jest też problem. Ale jest szkółka piłkarska, akurat tu jest trener z Murowanej Gośliny, który ten zespół trenuje, ten zespół młodzików.
Szkółka piłkarska, te chłopaki, które tutaj zajęły drugie miejsce, trenują 3 lata. Mają drugie miejsce w tabeli. Cieszy mnie to bardzo, że w turnieju, który odbywa się tutaj ufundowany przez marszałka wojewódzkiego z Orlika na stadion, czyli Orlik Cup, gramy dalej, czyli gramy w rejonach, gramy o wejście do finału wojewódzkiego. Mam nadzieję, że się uda. I z dwójką akurat naszymi rywalami tak byli.
I tutaj byli reprezentanci, tak?
Nie było tylko tego, no, tego czołowego zawodnika, który no, nie mógł dzisiaj przybyć. No szkoda troszkę, być może byłoby inaczej, ale no inne gwiazdki mam, nawet mam dziewczynę, która pięknie gra.
Ale inne gwiazdki pan ma. No właśnie.
Trochę szkoda, że no, w tym kierunku no, nie ma możliwości, żeby te dziewczyny większą grupę stworzyły.
Większą grupę stworzyli.
Nie? No trudno, no tak to wygląda. Duża rola też rodziców, którzy no, starają się, przychodzą, przywożą dzieci. No wiadomo, że ten wyjazd jest oczywiście płatny i dyrektor szkoły no musi swoich subwencji finansowych nam zapłacić.
To jest jakaś tam komplikacja.
No to jest ten problem, to jest ten problem.
Ale wicemistrzostwo mu przywieziecie, pucharem się pochwalicie.
No przywieziemy, a tym bardziej cieszymy się bardzo z tego salonu, który w sumie żeśmy zdobyli już 800 zł w Redboxie, także chwała za to, że to istnieje i chcemy właśnie kupić sobie nowe stroje, bo te już tak trochę pachną patyną, także no chcemy się trochę odświeżyć, nie?
Będzie pamiątka.
Będzie pamiątka.
Nazwałem was rewelacją turnieju, ale może nie, może wy tu przyjechaliście po swoje, czyli jako faworyci, już przygotowani, jest z obozem kondycyjnym. Jak to wygląda u was?
Obozy faktycznie u nas się odbywają, ale nie bezpośrednio przed tym turniejem. Czy ja wiem, czy rewelacja. Zimą odbywał się turniej też organizowany przez firmę Redbox w hali w Suchym Lesie, na którym również zajęliśmy trzecie miejsce, więc nie sądzę, że to jest niespodzianka. Spodziewałem się tego, grając maksymalnym rocznikiem, czyli trzecioklasistami w grupie 1-3, klasy 1-3, no to takiego wyniku należy oczekiwać. Może nawet z pewnym niedosytem, a nie rewelacja, bo przecież...
No tak, no mieliście szansę na zwycięstwo do ostatniej kolejki.
Właśnie, no zagraliśmy jeden słabszy mecz w tym turnieju, akurat ten, który decydował o naszym pierwszym miejscu, z zespołem, który summa summarum nie odniósł tutaj żadnego sukcesu. No, taki jest futbol dziecięcy.
No tak, ale oni no, są naprawdę poukładani, to są trzecioklasiści, ale oni grają w piłkę, oni nie biegają za nią, oni nią grają.
No taki jest cel szkolenia dzieci w tym wieku. Co prawda nie jesteśmy klubem sportowym, jesteśmy szkołą podstawową, w której nie odbywa się jakakolwiek selekcja. Wszyscy chłopcy, którzy są chętni do gry w piłkę, mają do tego prawo. Dwa razy w tygodniu spotykamy się na zajęciach piłki nożnej. No i tak jak mówię, jeszcze raz w roku, zawsze w okresie letnim wyjeżdżamy na obóz sportowy około tygodnia i tam też się odbywa szkolenie. Chwała za to, no może trafił się dobry rocznik w tej szkole, ciekawe.
No właśnie, bo młodsi są lepsi niż starsi, czyli co jakby idzie od początku, tak wszystko.
Tak. Znaczy, można tak na to spojrzeć, chociaż z drugiej strony w bezpośrednich konfrontacjach wygrywają starsi. My tutaj żadnego sukcesu nie odnieśliśmy w starszej grupie, ale też tylko i wyłącznie moim zdaniem z tego tytułu, że graliśmy klasą czwartą, a maksymalna była szósta, więc 2 lata różnicy W tym okresie wzrostu, rozwoju fizycznego dzieci jest ogromna różnica.
Uczestnicy turnieju odbierali nagrody i medale od wójta gminy Suchy Las Grzegorza Wojtery, dyrektora Gminnego Ośrodka Sportu Krzysztofa Linkowskiego oraz wiceprezesa Stowarzyszenia Kultury Fizycznej Red Box Macieja Jankowiaka, a także byłego reprezentanta Polski Grzegorza Rasiaka. Wielu uczestników mogło i z wielką radością wypróbowało najnowszy produkt Adidasa, czyli Predatora, wraz z niezwykłym sensorem Mi Coach, który pozwala na zmierzenie wydajności zawodników. Jak wielki świat, to wielki świat.